Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, nie przystąpiliście do dotykalnego i płonącego ognia, do mgły, do ciemności i burzy, ani też do grzmiących trąb i do takich dźwięków, słów, iż wszyscy, którzy słyszeli, prosili, aby do nich nie mówił. A tak straszne było to zjawisko, iż Mojżesz powiedział: przerażony jestem i drżę. Wy natomiast przystąpiliście do góry Syjon, do miasta Boga żyjącego, Jeruzalem niebieskiego, do niezliczonej liczby aniołów, na uroczyste zebranie, do Kościoła pierworodnych, którzy są zapisani w niebiosach, do Boga, który sądzi wszystkich, do duchów sprawiedliwych, które już doszły do celu, do pośrednika Nowego Testamentu, Jezusa, do pokropienia krwią, która przemawia mocniej niż krew Abla. Oto Słowo Boże.
W swojej świątyni łaskę okazałeś. W swojej świątyni łaskę okazałeś. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały w mieście Boga naszego. Święta Jego góra, wspaniałe wzniesienie, radością jest całej ziemi. Swojej świątyni łaskę okazałeś. Góra Syjon, kres północy, jest miastem wielkiego króla. Bóg w zamkach swoich okazał się obroną. Co słyszeliśmy, to zobaczyliśmy w mieście Pana zastępów. W mieście naszego Boga Bóg je umacnia na wieki. Swojej świątyni łaskę okazałeś.
Rozważamy, Boże, łaskawość Twoją we wnętrzu Twojej świątyni. Jak imię Twe, Boże, tak i chwała Twoja sięga po krańce ziemi. Prawica Twoja pełna jest sprawiedliwości. Twojej świątyni łaskę okazałeś. Alleluja, alleluja, alleluja. Bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przywołał do siebie dwunastu i zaczął rozsyłać ich po dwóch. Dał im też władzę nad duchami nieczystymi i przykazał im, żeby nic sobą nie brali na drogę prócz laski, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w trosie. Ale idźcie obuci w sandały i nie wdziewajcie dwóch sukien. I mówił do nich: gdy do jakiego domu wejdziecie, zostańcie tam, aż stamtąd wyjdziecie. Jeśli w jakim miejscu was nie przyjmą i nie będą was słuchać, wychodząc stamtąd, strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo dla nich. Oni więc wyszli i wzywali do nawrócenia. Wyrzucali też wiele złych duchów oraz wielu chorych namaszczali olejem i uzdrawiali. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, jak to można pójść w dalekie strony i to jeszcze z taką wielką misją do spełnienia i niczego ze sobą nie zabrać, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w trzosie. Trudno nam to dzisiaj pojąć. Bez pieniędzy, bez chleba, a jednak, a jednak apostołowie szli, a co w zamian, co w zamian ze sobą nieśli? Wyrzucali wiele złych duchów, wielu chorych namaszczali, uzdrawiali. Nic nie mieli, po ludzku sądząc, ale mieli władzę wypędzania złych duchów, uzdrawiania. Tak, Panie Jezu, a nam wypada wybierać. Tak naprawdę to chcemy mieć pieniądze i moc wypędzania złych duchów i dużo pieniędzy chcemy mieć po to, żeby pozyskiwać ludzi dla Ciebie. Tak, ludzie myślą, że można wiele za pieniądze uzyskać, przekupić. Jest to prawda, jest to prawda, ale nie da się przekupić Ciebie. Tak, Panie Jezu, jak możemy przed Tobą się okazać wielkimi? Przez to, że będziemy całkowicie do Twojej dyspozycji. I tutaj w pierwszym czytaniu słyszeliśmy o tych, którzy takimi byli, którzy już doszli do celu, do pośrednika Nowego Testamentu, Jezusa, do pokropienia krwią, która przemawia. Tak, Panie Jezu, oni doszli dzięki Twojej krwi do Ciebie, a my jesteśmy na etapie dochodzenia jeszcze.
Jesteśmy tutaj na Eucharystii, gdzie jesteś pod postacią chleba i takim Cię przyjmiemy w Komunii Świętej. I to jest to największe bogactwo. To jest to największe bogactwo, żebyśmy potrafili sobie to cenić, ale też idąc z Tobą do naszych domów, tam gdzie nas posyłasz, poślesz, żebyśmy byli do dyspozycji, żebyśmy wypędzali złe duchy. Tak. Najpierw wypędzić trzeba złe duchy, a potem dopiero uzdrowienie. A my byśmy tak chcieli, świat by chciał inaczej. Od razu uzdrowienie, a tu trzeba najpierw tych diabłów wyrzucić, którzy nas kuszą do zła, trzeba się im sprzeciwić. Jak to nam się uda, zniknie pandemia. Proste, tak się wydaje, ale trudne. Ale Pan Jezus Tobą wszystko możliwe. I czyń to. Nawracaj świat i nami się w tym posłuż. Tak, nami słabymi, ale Ty wszechmocny. Nawet przez takich jak my dasz sobie rady. Módlmy się. Panie Jezu, za tych wszystkich, którzy chcą Cię kochać, by potrafili tak kochać, jak Ty chcesz. Ciebie prosimy.
Módlmy się o świętość dla kapłanów oraz nowe powołania kapłańskie, zakonne i misyjne. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za wszystkich tych ludzi, którzy uważają mamonę za Boga, a Boga za mamonę, którą można wykorzystać do własnych celów, aby się opamiętali. Ciebie prosimy.
Oddalenie i złagodzenie gniewu Bożego nad grzesznym światem i rozszerzenie królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w naszej Ojczyźnie i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Słuchaj nas, Panie. Modlimy się za naszą Ojczyznę, aby była wierna Bogu, Krzyżowi i Ewangelii. Ciebie prosimy.
Módlmy się za rodzeństwo cioci Heleny, za Stefanię i Jerzego. Ciebie prosimy.
Módlmy się intencji Ojca Świętego o nawrócenie grzeszników i o dobre święte powołanie kapłańskie, zakonne i misyjne i za misje święte. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, w obliczu tylu niebezpieczeństw Ty być mocą, Ty bądź mocą Kościoła. Wzmacniaj go w wierze i wierności. Ciebie prosimy.
Pomódlmy się za ofiarodawców tej Eucharystii, rodzinę Spręgiel, która przez wiele lat żyła wśród nas. Niech dobry Bóg obdarzy ich radością życia wiecznego. Ciebie prosimy.
Módlmy się za Helenę Braszczok, abyś Ty, dobry Boże, otworzył jej drogę do Królestwa Niebieskiego. Ciebie prosimy.
Módlmy się za tych, którzy ostatnio odeszli do wieczności. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, prosimy Cię, aby ktoś znalazł się chętny do adorowania Ciebie w pierwszy piątek, w tych pozostałych trzech godzinach. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, prosimy Cię o, o nowe powołania kapłańskie, zakony misyjne, kontemplacyjne, a także prosimy Cię o nawrócenie tych księży, którzy oddalili się od Ciebie. Ciebie prosimy.
Modlimy się o pokój na świecie, żeby już nie było żadnych wojen i nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.